Witam wszystkich w pierwszym moim odcinku z gry Twierdza i żeby tam zbytnio nie przedłużać, to od razu przejdziemy do rozgrywki. Dobra, kontynuuj. Akt pierwszy, Upadłe Królestwo.
Gdy tylko król ze swoimi armiami wyruszył na podbój ziem zamieszkałych przez barbarzyńców, zawiązał się spisek, którego organizatorzy mieli na celu przejęcie tronu. Kiedy z dalekich krain nadeszły wieści, że król trafił do niewoli, państwo rozdarła wojna domowa. Kilku możnych zamierzało położyć kres tej bratobójczej walce, lecz gdy twój ojciec, przywódca zwolenników króla, udawał się na ważne rokowania, nieznani napastnicy napadli i wymordowali całą jego drużynę. Ty zaś, poraniony i wyczerpany, wraz z grupką wiernych żołnierzy zostałeś zmuszony do ucieczki w głąb puszczy porastającej odludny półwysep. Choć kraj jest zgubiony, być może ten samotny cypel stanie się miejscem, z którego będziesz mógł wyruszyć i pomścić śmierć ojca.
Posłuchajcie mojej rady. Zaatakujemy teraz. Trzeba kuć żelazo, póki gorące.
Nie, jeszcze raz nie. Z taką garstką ludzi wystawilibyśmy się jak jagnięta na rzeź.
On nie był przypadkiem w twierdzy Extreme? Ten tutaj?
Potrzebujemy czasu, aby wyleczyć rany i zebrać odpowiednie siły.
Jakoś on się nazywał, moment. Długoręka na pewno nie.
Nonsens! Pod osłoną nocy przedrę się z szóstką swoich najlepszych wojów na terytorium wroga i...
Nie, nie. Weź pod uwagę, że nasi ludzie przymierają głodem. Tym trzeba się zająć w pierwszej kolejności.
Kłótnia trwała długo. Zapadła już głęboka noc, gdy lord Wełnowór poprosił cię na stronę.
Ser Długoręka powiedział mi, że dobrze znał twojego ojca. Dam ci więc szansę, abyś mógł dowieść swoich umiejętności i skosztować uroków bycia dowódcą.
Aha, to jest nasz, to są nasze ziemie. Królestwo Wilka. A tu z kim będziemy się ze szczurem na początku mierzyć. A neutralne. Później kto wieprz, czy e, wąż. Dobra, zobaczymy.
Zajmij się przygotowaniem rozległego obozu. Najpierw odszukaj odpowiednią polanę, a następnie, korzystając z drewna, którego pełno jest w okolicy, rozpocznij budowę.
No okej. Zgromadźmy towary. dwadzieścia mięsa i czterdzieści drewna. Aha. Już.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
O, wielka mapa. Dobra, dość prosta misja.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Ach. Dobra, drwali. Ach, niech będą tutaj. I musimy teraz jeszcze łowców, tak? Czy jak oni? Chata myśliwska, dobra. A, pies.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, tak. No dobra.
Za mało drewna, mój panie.
Przyspieszmy grę. O, osiemdziesiąt. Tak, takie małe motorki zapierdzielają, ale nie będzie się to ciągło tak długo wszystko. Z pierwszej partii zbudujemy domek i więcej drwali.
Wiadomość od twojego skryby.
Wow.
W pobliżu zauważono ślady zwierząt, ser.
Okej. Z chatki. Raz, dwa. I tak, teraz jeszcze trochę drwali. Tu. I nowych myśliwych. Tak sobie myślę, że na jeden, jedną, na jedną misję będzie przypadać jeden odcinek. No i tak będzie najlepiej. Ile tutaj jest? trzydzieści dwie jednostki, a drewno? Nie. czterdzieści. Jest. <laughs>
Wiadomość od twojego skryby.
Króciutki strasznie odcineczek.
Zwiadowcy donoszą, że stada wilków podchodzą coraz bliżej naszej siedziby.
No ale no, musi tak być.
Trzeba dobrze ukryć nasze zapasy.
Ma wtedy to jakiś, jakiś sens.
Zwycięstwo!
Dobra, i to by było na tyle. W następnym odcinku kolejna misja. Dzięki, dzięki i do zobaczenia.